Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, nazywam się Artur Kowalski, witam wszystkich mieszkańców Szczecina. Od pewnego czasu jesteśmy zaangażowani w zbiórkę środków na odbudowę pomnika Sediny na Placu Tobruckim. Właśnie znajdujemy się w tym miejscu. Tu, gdzie stoi kotwica, przed wojną stał pomnik Sediny. Myślę, że dla miłośników his- historii ta, ten pomnik jest rzeczą, można powiedzieć, znaną. Natomiast dla reszty mieszkańców może to być temat trochę nowy. Ja powiem tak, ten pomnik, który się znajdował w tym miejscu, symbolizował potęgę portowego miasta Szczecina, symbolizował, można powiedzieć, gospodarność kupców, którzy tutaj działali na terenie Szczecina przed wojną. I odbudowa tego pomnika jest odbudową symbolu, tak? Symbolu na miarę warszawskiej Syreny, na miarę Smoka Wawelskiego, który jest w Krakowie. Szczecin potrzebuje budowania tożsamości na temat, jakby to powiedzieć, poszanowania swojej historii, na temat powrotu do swoich korzeni. Oczywiście jest prawdą to, że ten pomnik budowali przedwojenni mieszkańcy Szczecina narodowości niemieckiej. Jednakże ten pomnik nie był wymierzony w inne narodowości i nie był to pomnik powiązany z ideologią nazistowską. To, że naziści tutaj w tym miejscu robili sobie zdjęcia, to fakt, to oczywisty fakt. Natomiast naziści również robili sobie zdjęcia na wałach Chrobrego czy przy innych zabytkach w przestrzeni publicznej i e, jakby wiązanie tego pomnika z hitlerowcami no niestety jest nie na miejscu z tego względu, że ten pomnik powstał w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, na długo przed y, nazistowskimi zapędami mieszkańców Szczecina. E, ja osobiście jestem bardzo wielkim zwolennikiem odbudowy tego pomnika, z tego względu, że jest to e, po pierwsze piękny pomnik, tak? Piękne dzieło wybitnego rzeźbiarza Ludwiga Manzla. Ten pomnik obecnie posiada gipsowy odlew wykonany za trzysta tysięcy złotych i zostanie on odtworzony przez wybitnego polskiego rzeźbiarza, który między innymi pod, odtworzył pomnik w Bydgoszczy, pomnik fontanny Potop, tak? Mogą sobie Państwo znaleźć informacje w internecie na temat rekonstrukcji fontanny Potop, także na temat Sediny. Ja bardzo gorąco polecam, żeby wsparli Państwo ten projekt. Na stronie w w w kropka wspieram to ukośnik Sedina jest organizowana zbiórka środków. Minimalna cegiełka, którą można wpłacić, to jest dwadzieścia pięć złotych. Ja osobiście swoją, swoje cegiełki już wpłaciłem i także namawiam wszystkich znajomych i wszystkie osoby, które lubią historię, kochają Szczecin tak jak ja, żeby zaangażowali się w wsparcie tego projektu. Zostało nam trzydzieści parę dni. Tak naprawdę od tego powodzenia tej zbiórki zależy to, czy ten pomnik wróci, tak? Do zebrania jest osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. W chwili obecnej mamy zebrane jakieś czternaście tysięcy złotych, więc jest to zaledwie piętnaście procent. Liczę także na szczecińskie środowisko biznesowe, na e, osoby powiązane z samorządem. Potrzebujemy Waszej pomocy. Proszę Was w imieniu wszystkich mieszkańców, w imieniu miłośników historii, zabytków architektury Szczecina. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Artur Kowalski.